Siemanko, jeśli chcecie wyłączyć powiadomienia na Discordzie, to już Wam pokazuję, jak możemy to zrobić. Mamy kilka sposobów. Pierwszy z nich to wybranie serwera, z którego chcemy wyłączyć powiadomienia. Ja dla przykładu tutaj mam taki jeden, więc klikamy na niego prawym przyciskiem myszy. Wtedy pojawia nam się takie menu z ustawieniami i jak widzicie, mamy tutaj opcję ustawienia powiadomień i możemy wyłączyć wszystkie powiadomienia, zaznaczając opcję nic, i możemy także ignorować wzmianki everyone, here oraz wzmianki dotyczące ról, a także odznaki nowych wydarzeń, i możemy również wyłączyć powiadomienia na telefonie, więc możecie to zrobić w taki sposób. I teraz wszystkie powiadomienia z tego serwera są totalnie wyłączone. A kolejna opcja jest taka, że możemy sobie zejść tutaj na dół do ustawień. Klikamy lewym przyciskiem myszy. Następnie sobie zjeżdżamy na dół i wybieramy opcję powiadomienia. Znajdziecie to w zakładce ustawienia aplikacji, więc wybieramy sobie powiadomienia i jak widzicie, tutaj jest naprawdę cała masa tych ustawień. Zaczynając od samej góry, możemy wyłączyć powiadomienia na pulpicie, wyłączyć powiadomienia o nieprzeczytanych wiadomościach, wyłączyć miganie na pasku zadań. No i robimy to w bardzo prosty sposób, klikając raz lewym przyciskiem myszy. Jak tutaj ten kolor zmienia się na szary, to znaczy, że opcja jest nieaktywna. Ja sobie oczywiście to włączę, bo nie potrzebuję mieć ich wyłączonych. E, mamy tutaj także limit czasu nieaktywności dla powiadomień push, czyli tych takich, które e, wyskakują, e, wyskakują nam tutaj. E, tutaj mamy powiadomienia T T S. Możemy je włączyć, jeśli chcemy, aby nowoczesny robot wypowiadał na głos powiadomienia. Czyli jeśli to włączymy, to teraz będziemy mieli powiadomienia głosowe. Ja to wyłączam. Tutaj mamy także powiadomienia dźwiękowe. No i tutaj możemy sobie wybrać konkretne rodzaje powiadomień dźwiękowych. Od na przykład wiadomości, po wyciszenie, po rozpoczęcie streama. I na dole znajdziemy również powiadomienia, które przychodzą nam na maila. Jak widzicie, jest tutaj tego sporo. Myślę, że chwilę Wam to zajmie, zanim sobie to wszystko ogarniecie. No ale w sumie tak to wygląda i, i to wszystko. Jeśli to wideo było dla Was pomocne, to pamiętajcie, żeby zostawić suba na kanale, łapkę w górę i komentarz. Do zobaczenia.